Moi drodzy, znajdujemy się w bardzo ciekawym miejscu. Troszeczkę jestem speszony, bo tej historii jeszcze całej na pamięć nie znam szczegółów, dlatego też mam kartkę, żeby się w jakiś sposób tutaj, ściągawkę, żeby sobie jakiś pomóc, bo tutaj jestem akurat od niedawna. Nazywam się ksiądz Mariusz Woltański, jestem tutaj proboszczem od pierwszego, pierwszego sierpnia poprzedniego roku. No i tak akurat się złożyło, że w diecezji, bo tutaj jak towarzystwo jest z Białegostoku, to po sąsiedzku, ale to jest archidiecezja białostocka, czyli można powiedzieć, jesteśmy po sąsiadami i od tamtego roku jestem najmłodszym proboszczem naszej diecezji. Moi drodzy, e, znajdujemy się w pięknym miejscu, ale tak, żeby powiedzieć o, tutaj o świątyni w Tokarach, to trzeba sięgnąć trochę do historii, do historii wcześniej. Wyobraźmy sobie, mamy piętnasty wiek, czasy e, króla Kazimierza drugiego Jagiellończyka, który e, nadał tę ziemię osobom Steckowi, Majkowi i Waśkowi Olechnowiczom i potomkowie ich zaczyn, zaczęli używać nazwisk, nazwiska Tokarewscy, a później Tokarzewscy. Moi drodzy, parafia, w której się znajdujemy, bo normalnie jak patrzymy, czy w spisie, że parafia znajduje się w Tokarach, ale wcześniej parafia była w miejscowości Wilanowo. Nie wiem, od której strony jechaliście, czy jechaliście przez Koterkę, czy jechaliście przez Wilanowo, bo to są tylko dwie opcje. A chyba że jechaliście od strony Klukowicz. Od, od Koterki żeście jechali, prawda? To tutaj, gdy jak się wychodzi z kościoła, to po prawą stronę to mamy w kierunku Klukowicz drogę, a w lewo Wilanowo. Tam mamy chociażby cmentarz. I w tej miejscowości Wilanowo, tam parafia była od samego początku. Pierwszy drewniany kościół powstał w tysiąc pięćset dwudziestym siódmym roku, czyli już widzimy parę ładnych lat temu, ale niestety, moi drodzy, do naszych czasów ta świątynia się nie zachowała. Później były, było trochę różnego rodzaju zamieszek tutaj na tych ziemiach, spłonęła też plebania, jak i również tutaj różne, tak to można powiedzieć, zawirowania wojenne, jak się spojrzy. W tysiąc siedemset dwudziestym ósmym roku kościół został przebudowany. Tutaj tak jak patrzę do notatek, ale takim momentem, kiedy ta historia w Wilanowie w jakiś sposób się ucięła, to był czas powstania styczniowego. Po powstaniu styczniowym nastąpiły represje. I moi drodzy, parafia została zlikwidowana przez generała gubernatora tak zwanej guberni zachodniej trzydziestego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku. Kościół został zamknięty i został rozebrany.
To, co z tego kościoła udało się w jakiś sposób zachować, no to pewne rzeczy zostały przewiezione do Telatycz i z części tego, co zostało, została wybudowana cerkiew w Telatyczach, tutaj niedaleko, niedaleko Wilanowa. Co mamy dalej? Moi drodzy, parafia całkowicie została skasowana i te tereny, ci, którzy zostali tutaj, to byli włączeni do parafii w Wysokim Litewskim. Natomiast ważną rzeczą to później mamy odzyskanie niepodległości i w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku parafia została na nowo erygowana. Ale wiadomo, tutaj parafia Tokary nie miała, nie miała swego kościoła. Według zapisek to tutaj ludzie się spotykali w, w Tokarach w jednym z domów, ówczesny proboszcz, ale proboszcz z Wysokiego Litewskiego tutaj przyjeżdżał i tutaj ludzie wspólnie się gromadzili i modlili. I teraz po odzyskaniu niepodległości, kiedy parafia została na nowo erygowana, no powstał pomysł, żeby tutaj wybudować kościół, żeby tutaj wybudować świątynię. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku parafianie przywieźli do Tokar stary wilanowski kościół, który był zamieniony na cerkiew, ale nie zdołali z tego wybudować kościoła, bo było za mało materiału. Została wybudowana plebania tymczasowo i tymczasowo urządzona kaplica w tejże plebanii. I tutaj zobaczmy, tu gdzie my się znajdujemy, to tutaj gdzieś w tych okolicach, tutaj wcześniej była plebania, a wcześniej, tu gdzie się znajdujemy, tutaj był cmentarz. Dlatego tutaj jak mamy początek listopada, to też spotykamy się i też jest procesja, procesja dookoła kościoła i modlitwy za zmarłych, bo tutaj kiedyś przed wiekami byli, byli chowani, chowani parafianie. Znajdujemy się w obecnej świątyni, a obecna świątynia, moi drodzy, powstała w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym do tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego, jeszcze przed czasem drugiej wojny światowej. To był projekt krakowskiego architekta Wincentego Wdowiszewskiego. Ówczesny proboszcz, ksiądz Mieczysław Kasprowicz, kierował tą budową, a podczas wizytacji kanonicznej trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku ksiądz Kazimierz Bukraba tę świątynię biskup Piński tutaj poświęcił. Moi drodzy, i co jest ciekawe, że kościół powstał jeszcze przed drugą wojną światową. Później czas drugiej wojny światowej i świątynia, ona się po prostu ostała. Tutaj nawet dzisiaj, jak rozmawiałem z jedną parafianek, to była kiedyś koncepcja taka, bo niektórzy się zadają pytanie, czemu drewniany kościół?
Bo to jest ewenement, że tutaj znaleźć kościół w stylu góralskim na Podlasiu to jest ciężka sprawa. To jest ciężka sprawa. A my mamy tutaj taką perełkę. Moi drodzy, tutaj słyszałem, że były, były takie pomysły, żeby kościół był, kościół był, był murowany. Nawet podobno był jakiś człowiek, który chciał jakoś budować, ale tutaj mieszkańcy, mieszkańcy po tych wspólnych naradach, po debatach stwierdzili, że chcą, żeby ten kościół był wyjątkowy i kościół drewniany w tych latach trzydziestych tutaj, tutaj powstał. I co ciekawe, moi drodzy, po drugiej wojnie światowej, bo jesteśmy tutaj, jak, jak wjeżdżaliście z tej strony, to widzicie, że tutaj Tokary się kończą, ale to nie są wszystkie Tokary. Pozostałość jest za granicą. Po drugiej wojnie światowej tak, to granica została, można powiedzieć, ułożona, że Tokary zostały podzielone. I ludzie mówią, że większa część Tokar jest po stronie białoruskiej. A część tutaj nasza, nasza została tutaj po tej nasz, naszej stronie. No i moi drodzy, cóż można jeszcze powiedzieć? Parafia obecnie to jest tak, licząc tak mniej więcej trochę liczb, to czternaście wiosek, mieszkańców ponad tysiąc sto osiemdziesiąt, jak dobrze pamiętam, ale katolików mamy około dwieście osób w tych czternastu, tych czternastu wioskach, prawda? Oprócz tego, że mamy świątynię, to mamy też jeszcze kaplicę w Siemichoczach. Tam msza święta jest sprawowana w niedzielę, w niedzielę i uroczystości. Tutaj w kościele w Tokarach mamy mszę i nabożeństwa, tak jak według porządku, tak to można powiedzieć, według rubryceli. Tak jak mamy maj, chociażby nabożeństwo majowe, mszę wieczorną mamy o godzinie siedemnastej i po mszy mamy, mamy również nabożeństwo majowe. Tutaj warto zwrócić uwagę, jak jesteśmy w świątyni, że kiedyś przed wiekami był kult i odpust tutaj jest na świętego Antoniego. Bo nieraz niektórzy patrzą jak na ołtarz, to widzą tutaj Chrystusa na krzyżu, bo wezwanie parafii naszej to jest podwyższenie Krzyża Świętego. Ale również drugim wezwaniem, drugim patronem świątyni jest święty Antoni. I przejdę może z tej strony, może być troszeczkę słabiej słychać. I tutaj <clears throat> mamy chociażby różnego rodzaju wota, różnego rodzaju pozostałości. To jest jeszcze, tak jak wspomniałem, ja dopiero jestem od pierwszego sierpnia, a tutaj nie ma organisty, nie ma kościelnego i jest wiele rzeczy, jak to się nagle, to człowiek jeszcze nie zdążył wszystko się wczytać, prawda? Ale tutaj ten kult świętego Antoniego Kiedyś był dość, dość spory, o czym świadczą te różnego rodzaju wota jako podziękowanie za, za zdrowie, czy to fizyczne, czy to, czy to duchowe. Tutaj mamy w świątyni, też warto spojrzeć, tutaj na górze, jak się tak wchodzi, to nieraz człowiek nie zauważa, ale tam na górze to prawdopodobnie jest najstarszy, najstarszy tutaj zabytek w świątyni, prawdopodobnie jeszcze z tego pierwszego, tego pierwszego czy tego kościoła, który, który był w Wilanowie, w Wilanowie przedstawia, przedstawia Świętą Trójcą, Świętą Trójcę. I prawdopodobnie, jeśli dobrze słyszałem mieszkańców, to też kiedyś tutaj ludzie doświadczali różnego rodzaju łask, uzdrowień fizycznych i duchowych. Tutaj warto wspomnieć, że przy okolicy też mamy, mamy też piękny kościółek w Milejczycach z, ob z obrazem Jezusa, Jezusa z sercem jako do, dobrego pasterza, prawda? O którym też w ostatnich latach jest dość głośno. Po renowacji obrazu, prawda, zaczęły dziać się cuda i zaczęły też ludzie, ludzie przyjeżdżać. A tutaj nasza świątynia, tak jak tutaj widzicie, w stylu góralskim, w stylu drewnianym, pomimo że społeczność nasza nie jest duża, bo jest około dwustu osób tutaj, parafian, to tak jak dzisiaj, niektórzy może zauważyli, już na niedzielę kościół został przez parafian wysprzątany, bo co niedzielę tutaj um, ludzie przychodzą, prawda, jest kolejka, prawda, w cyklu rotacyjnym przychodzą, prawda, i o świątynię, i o świątynię, i o świątynię też dbają.
Teraz
Tutaj, bo nie wiem, czy, no, no tutaj, tak jak wspomniałem, że po drugiej wojnie światowej, prawda, że Tokary pozostały po, po, dru, po drugiej stronie, to może, może do mikrofonu to będzie łatwiej, tak jak wspomniałem, to tutaj niektórzy, niektórzy jak nie widzieli, prawda, muru, czy tutaj tej całej tej zapory, no to ona jest tutaj niedaleko. Z plebanii teraz, jak już liście są, prawda, i no to, no to teraz z plebanii, no to ja z kuchni to nie widzę, ale jak była zima, liście opadły, to człowiek tak spojrzał, patrzy wprost i widzi, że to już tutaj jest granica. Także jesteśmy, jak to mówią, na wschodniej flance NATO, tak, i tutaj, i tutaj żyjemy, działamy. Także cieszę się, że tutaj grupa, grupa przybyła, bo był nakręcony, też oglądałem, parafianie też, też podesłali link, prawda? Dwa filmiki, które też w jakiś sposób mogą pokazać tutaj te tereny, tereny, te klimaty. Nie wiem, czy może jakieś pytania?
Czy, czy, może, czy może ktoś jakieś pytanie? No, zdaję sobie sprawę, że nie na wszystko potrafię odpowiedzieć, bo człowiek jest dopiero krótko. E, tak, tak, tak. Tutaj e, tak, e, jestem, tak jak wspomniałem, od sierpnia tutaj proboszczem i e, pierwszy raz doświadczam czegoś takiego, że nie ma organisty, nie ma kościelnego, prawda? Jak są odpusty czy coś, to wiadomo, no to, to się dzwoni po okolicy, prawda? Jakiegoś organisty, kogoś do zagrania trzeba, trzeba zaprosić, ale rzeczywiście jest, jest inaczej. W zimę tutaj też jest, też jest ciekawie, bo, bo człowiek taki siekierką, prawda, chodzi, no bo trzeba jakoś palić w piecu, prawda? Trzeba jakoś palić w piecu. No i tutaj ze wszystkich, ze wszystkich parafii, dodam tak dla ciekawostki, przez pierwsze miesiące schudłem dwadzieścia kilo. A to dlaczego, a to dla, ale, ale to dla zdrowia, to człowiek od razu się lepiej czuje, no bo tak, dziabanie drzewa, koszenie trawy, prawda? Tutaj też parafianie w wielu rzeczach pomagają, to nie, to nie powiem, że nie, prawda? Tylko że wiadomo, no nieraz jest tak, no weź poproś na przykład parafianina, który widzi, że ma problem z chodzeniem, prawda? Z problem z kręgosłupem, prawda? No weź go, o, poproś, jest, star, jest starszy człowiek, prawda? O, no.
Nagłośnienie elektroniczne.
I ile ślubów? To już mówię, w tamtym roku, w tamtym roku jak przyszedłem od sierpnia, to miałem dwa śluby, jak dobrze pamiętam. Dwa śluby, były dwa, dwa czy trzy chrzty, jakoś tak. W tym roku, w tym roku, w tym roku, ale no tak, to jest właśnie mankamencik taki, bo tutaj jesteśmy pomiędzy dwoma, dwoma gminami pogrzebów. Od sierpnia do dnia dzisiejszego trzy pogrzeby.
O, to też mało.
Także to jest o tyle pocieszające, że parafianie nie umierają, no bo jak oni by wszyscy poumierali, no to, no to jak, to, to, to właśnie, no, no, to, no to prawda, to jak tutaj, jak tutaj parafianie by funkcjonowali, ale jakoś, ale jakoś no radzimy.